Siema, siema, z tej strony Fire i dzisiaj chciałem wam zaprezentować kolejną super modyfikację pod Minecraft jeden kropka trzy kropka jeden o nazwie New Dungeon, która dodaje nam nowe dungeony do Minecrafta. Dobra, ja tu na początek dam sobie takie rzeczy, wyłączę sobie Creative'a, wrzucę sobie buteleczkę z speedem i pokażę wam, co dodaje modyfikacja. Dodaje nam te nowe dungeony, w których możemy znaleźć fajne rzeczy. Spawnery, jak widzicie, już są. Wezmę sobie... Będziemy robić P V P. Tarcza już to roju. E, możemy tutaj znaleźć fajne rzeczy w dungeonach. Dlatego modyfikacja jest całkiem przydatna. A tutaj wam pokażę, co tutaj wezmę sobie, tylko przywołam tego glowstone'a. Tutaj będziecie mieli zejście. Tutaj takie po schodach jest. I tutaj możecie znaleźć całkiem fajne rzeczy. Urozmaita nam trochę grę te, ten mod. Tutaj słyszę gdzieś stworki. I tutaj dopiero zaczyna się najlepsze. Dużo spawnerów. Dużo e, skrzyń to... Mm, dużo jest tutaj też tuneli. Więc ja wam dokładnie nie powiem, co gdzie, jakie skrzynie są czy coś. Ale mod jest całkiem fajny. Sam wam Tutaj żadnej skrzyni jeszcze nie spotkałem. Portal do piekła. Chyba. No, tutaj trochę sobie można trochę pochodzić. No, ale się im złożyło. Widzicie, tutaj są też pułapki. T N T. No, jak widzicie, tam jest też jakaś kopalnia. Więc mod jest całkiem przydatny. Yy, urozmaica trochę grę, tak jak już powiedziałem wcześniej. Daje nam też tutaj skrzynki, tylko że ja nie wiem właśnie dlaczego tu nie ma. Przed tym jak znalazłem taki inny, było tak dużo skrzyń, tylko że grałem sobie wtedy na survivalu na swoim świecie. No to miałem tak dużo skrzyń, większość to było jedzenia, przede wszystkim tam złote jabłka i pieczone sztyki. No a jeżeli modyfikacja Ci się spodobała, możesz subskrybować kanał, aby być na bieżąco. Yy, też możecie pisać własne propozycje jakichś modów, żebym nagrał z nich jakiś filmik. Przedtem to właśnie znalazłem tutaj taką wieżę. Ale niedoskonałość. Gram na fari. Za wysoko jest trochę.
Chyba tutaj nie znajdę. No, przechodzimy do instalacji naszego moda. Dobra, teraz jesteśmy przy instalacji naszej modyfikacji. Pierwszym krokiem będzie wejście w procent app data. Procent kropka Minecraft bin Minecraft jar, jak zwykle otwieracie za pomocą archiwizera rar. Wgrywacie modloader. Wgrywacie new dungeon. Oj. No i tak właśnie wgraliście swoją modyfikację do Minecraft jeden kropka trzy kropka jeden. Jeżeli filmik Ci się spodobał, zachęcam do dodawania go do ulubionych, lajkowania i pisania.